Hej, hej, witajcie w kontynuacji. Mamy przerwę międzysezonową. Centrum zespołu zrobione. Modernizacja, mamy plan sponsora, więc ważne rzeczy są. No, patrząc na nasze auto, jesteśmy chyba coraz gorsi. I też patrząc na konkurencję, tak mi się wydaje, więc to może być problem. Widzicie, trochę dużo części teraz potrzebujemy zrobić nowych, co też jest pewnie problemem. Jedne stronki boczne były, one za dużo nie dały. Te nowe, no dobra. Jest dużo nowych części do zrobienia. Dobrze, że jest ta przerwa. Oczywiście zmieniam teraz wszystko, co najgorsze przed Zandorfem, żeby... A jeszcze chyba skrzynię zmienię. Żeby po prostu być przygotowanym. Ok. Pozmieniane. Coś się produkuje. Tak, czy jeszcze przez 3 nic nie możemy zrobić tutaj? Wszystko się bada. Więc plan sponsora teraz. 12 milionów na koncie, ale to zostały, bo dużo części teraz musimy zrobić, dużo kasy wydamy. Bianka. Ona może iść, ona nam nie jest potrzebna. Odprawa po wyścigu, skuteczność personelu. Tunel jest słaby, fabryka. No może być finalnie. Fabryka. Dobra, nie będzie w tej fabryce, no. No okej. Obiekty patrzymy. No tunel zaraz będzie do niczego. <laughs> Więc mam modernizację 10 milionów. No nie wiem. Raczej nie chciałbym tego robić teraz. No ale chyba nie będę miał wyboru zaraz. Bo zanim się zmodernizuję, a potrzebuję to na nowe zawieszenie. Symulator też zaraz trzeba będzie rozwinąć. No dość sporo też kosztuje. Tutaj na razie jest ok. No dobra, co, idziemy dalej.
Jedno podwozie. Zawieszenie ma przednich skrzydeł nie mamy w ogóle. Brak zdolności. <gasps> To tylko jedno możemy produkować teraz przez to, co zrobiłem? A nie, tu sekcje się jeszcze produkują. Boczne, okej, bo <laughs> myślałem, że coś się zmieniło. Najpierw robimy to, co się długo produkują. Okej, aktualizacja rozwoju kierowcy. Porsche kontrolę, to dobrze, że zwiększył kontrolę. I reakcję. Myślę, że powinien pójść w hamowanie bardziej teraz jeszcze. Może. Z tym wyprzedzaniem to już nie jest taki złe. To spójrzmy. Bo nadal ma duże tempo rozwoju. Jest jeszcze gdzieś hamowanie tu. A ten pan? Może faktycznie tamto mu zróbmy to długie przejazdy. Niech będzie nadal. Może powinniśmy jej dać coś przejechać teraz. Harmonogram szkoleń najpierw. Zobaczmy. Wygląda spoko. Ale jakie mają atrybuty? Tu uwalnianie bolidu widzę, że jest słabsze. A teraz? Teraz wydaje się dobrze to zrobione. Nie wiem, czy siłownię mogę wcisnąć i jeszcze będzie dobrze. No nie są tacy zmęczeni, jest okej.
Myślę, że git. Produkcja. Dalej nie jest git. Dobra, mam badania. Zawieszenie się bada, ok. Tu mamy 2, 2. Projekt jest w toku. A nie, czekaj, no co ja patrzę. Chyba na badania powinienem. 2, 1, 1, 1, 3, bo to jest to, co bardziej. No to wypadałoby chyba stronki teraz zrobić. W sumie to może temu dajmy tych. Szybciej skończę. No mamy sporo kasy i się zastanawiam, czy właśnie nie tego tunelu aerodynamicznego nie rozbudowywać. 5 milionów tylko zostanie. Ale właśnie. Więcej rzeczy zaraz będzie do remontu. Dobra, nie wiem, trudno, ryzykuję. Niech się modernizuje. Tylne skrzydło jest ok, przednie było do rozbudowania, ale chcę najpierw te, co się robią dłużej, te części. Widzę, że stronki, sekcje są git, zawieszenie jest git. Czyli w sumie podwozie, przednie skrzydło i stron. To zróbmy te stronki. Jedną sztukę może na razie. Okej, to tam się robią stronki, podwozie jest. Podwozie teraz mamy 3 tylko. 10 dni. A może jednak zróbmy teraz skrzydła, bo Dobra, to weźmiemy trzech. I resztę wrzucimy. Tu jest najdalej. Że to, co jest najbliżej, to będzie to. 10 dni. Dobra, mamy tylne skrzydło. I teraz muszę zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy. Sorry, nie to. Gdzie to jest to? Zasady i przepisy. 33%, tak? Jeszcze w plecy. <laughs> Przednie skrzydło też ogromna strata. A, bo to są jeszcze te gorsze części mamy założone teraz, to tak też to liczenie jest trochę nieadekwatne, ale powiedzmy. Te sekcje boczne trzeba robić na pewno. Najbardziej ze wszystkiego. Trochę tych inżynierów tutaj zmieniam. Podwozie jest bardziej wytrzymałe. Nie wiem, jak jest. No muszę mieć stronki jeszcze, podwozie i te przednie skrzydło. Przednie skrzydło się robi. Powinno starczyć. Może zróbmy podwozie. 2 miliony już tylko. Ups. <laughs> A kolejne badania będę musiał robić. Zły stan silnika, wiem.
5. No to te stronki trzeba robić. Wiem, że to dużo kosztuje, ale teraz jest najłatwiej, żeby to po prostu wszystko spiąć w całość. Nie mamy tyle kasy, więc myślę, że na razie po prostu rozdzielę tu ludzi, inżynierów. Spróbuję to chyba opóźnić. Jak najbardziej mogę. Ale kurczę, nie wiem. Badania. Kusi, żeby zrobić coś, nie? Coś taniego. To jest milion, to może zróbmy to, co ma milion. No dobra, to badania się robią, a my lecimy dalej. Także przechodzimy do treningów. No, może być ciężko na tym torze, ale myślę, że to 18 miejsce jest na pewno zawsze osiągalne, o ile się czegoś tam nie odwali, więc wnoszę, że powinniśmy dać radę, także ja wybieram 2 razy 18, bo kasa jest nam potrzebna, także do zobaczenia za chwilkę w kwalifikacjach. No dobra, już po treningach mamy stówkę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Pozmieniamy najpierw oczywiście części. Porsche prawie już na samych nowych jedzie, no bo te stare już się zużyły. Nawet jak są używane tylko na treningach. Czyli Porsche mamy 9,5, 13,5, 5 do 5, 3,4, 1. A u Lawsona już wam zaraz mówię, tu jest więcej części do zmian. <laughs> Jechał na tych jeszcze starych, gorszych w większości. Chyba zbadaliśmy już te nowe wloty powietrza, czy nie? Tak, zbadaliśmy, dobra, już jest stówka. Okej. To zmieniamy, to zmieniamy. No i patrzmy na konfigurację 10, 13,5, 7 do 3, 3, 0, 0, 55. No i zaczynamy. Temperatura opon widziałem 96 stopni. Wyjedziemy od razu, ładna pogoda. Więc trzeba będzie trochę je rozgrzewać na pewno. Mam nadzieję, że tam nic się nie wydarzy. To jest trudny tor. Znając moich kierowców, wszystko może się wydarzyć.
O! Porsche się wykrzaczył na trzecim zakręcie. Raz, dwa, nie, czwartym chyba. Niedobrze. Mam nadzieję, że nie rozwalił silnika i skrzyni. Pff. Trudno, jedziemy jeszcze raz. Więc Porsche odpada w kwalifikacjach. Spróbujemy nim od razu wyjechać. Teraz pewnie dużo ludzi wyjedzie. Więc będę przyblokowany gdzieś tam. No i przyblokowany i po kółku. No i będą... Słaby weekend będzie chyba. No spróbujmy jeszcze raz na tych. No teraz się nie rozgrzały tak te opony. No i teraz się poprawiłem. <laughs> W każdym sektorze to ciekawe. No chyba zostawimy tak. Widzę, że spora przewaga. No nie chcę tych innych opon zużywać. Że będę miał dwa auta na końcu. Ale jest ponad pół sekundy. Niech się oni męczą.
No nie, no spokojnie widzę. No to mamy dobrą prędkość. Dość wysoko, 10. miejsce, czyli po prostu trzeba mieć tam gdzieś 10, 9, 6. I widzę, że podwozie, tylne skrzydło i zawieszenie. Zawieszenie stare, podwozie niestety nowe. Tylnego skrzydła mamy dużo. RS uszkodził. Silnik spadł o 10%, skrzynia biegów dużo spadła. Oj, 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 panie Porsche, no będziesz musiał jechać tym do końca sezonu, bo ja nie zamierzam kupować nowych rzeczy. No to dość spore uszkodzenia, bo RS, kurczę, był z 80, to spadło paręnaście. To, aha, to jest gorsza teraz. To zamontujmy mu tą. No silnik też trochę spadł, no ale nie aż tak. Ale no słabiutko. No cóż, zdarza się. Lecimy dalej. Q2. Spróbujemy od razu wyjechać. O, chyba nie pojechał tak dobrze. Wydaje mi się, że miał lepszy czas w Q1 na tych gorszych oponach. Może warunki też są teraz inne. Ja myślę, że dobrze w miarę wyjechałem. Zobaczymy.
Copy.
O nie, nie użyłem baterii. Poprawił się na razie. I to w dwóch sektorach. W trzecim też.
No i myślę, że mam tak dobry czas, że nie ma co poprawiać. Lawsonem. Czekamy na Q3. Mercedes się przebudził chyba. Perez kara. A Duan w ścianie. Tak jak Porsche.
Now here we are tackling turn 3. Within a split second, the
Jego uderzenie chyba było gorsze niż nasze. Wszyscy wyjechali, mam slipstream. <laughs> To jest Q3. Około 10.5. 9.5, sorry. Ale mamy jeszcze jedne opony. Może najpierw wyjedziemy na starych. Bo jak ktoś mnie przyblokuje, to wiecie. <laughs> Nie będę miał takich wyrzutów sumienia potem. 9,8 to dość słabo. Sorry, Russell. Ale ja tu też się ścigam. <laughs> No nie, ale Leclerc wyjedzie przed nas. No i po okrążeniu. No ale nas zblokował, ja nie mogę.
O, Sainz tam wypadł chyba. Te. Alonso teraz może nas przyblokować, no zobaczymy. No nie. No na razie się poprawiam. No już słabe miałem te czasy, ale... Piąte miejsce, wow. No dobra, koniec kwalifikacji. Nie spodziewałem się, że będę aż tak wysoko, ale zobaczcie, gdzie są Mercedesy. No dawno ich tak wysoko nie było, więc może w końcu dali radę. Na pewno mają lepsze wszystko tak naprawdę, więc zobaczymy, jak pójdzie z Porsche. Patrząc na Lawsona, wydaje mi się, że mamy prędkość. Kwestia tylko tak dobrej strategii dla Porsche. No pojedzie na tych gorszych częściach, nie staram się nie zamawiać nowych, zobaczymy, jak będzie z limitem budżetowym na koniec sezonu. Jak to wyjdzie, możliwe, że ten ERS trzeba będzie zrobić, no bo będzie miał słabiutkie te dwa ERS. Przepraszam, na koniec sezonu. Także do zobaczenia w wyścigu i w następnych odcinkach będziemy myśleć, co zrobić z Porsche.